Po linii C20 pozostały już tylko wspomnienia.
I nie ma, i trzeba nosić na rękach wszystko.
Niebywałe, nie?
A takie fajne było to jeżdżenie tak autobusem.
Autobus jechał ze Zdroju koło szpitala aż tu, na przystanek przy ulicy Opolskiej. Czyli trasę miał raczej krótką, tak jak i krótką miał historię.
Za mało chętnych do jeżdżenia.
Co może dziwić, bo pod petycją o uruchomienie tej linii podpisało się ponad 400 osób.
Tak myślę, że około rok czasu, no na pewno kilka takich miesięcy i ciągłych pism i zbierania podpisów. To nie tylko ja angażowałam się w zbieranie tych podpisów, tylko mieszkanki odebrały ode mnie te listy i każda zbierała te podpisy, bo im zależało.
Linia C20 jeździła tu prawie pół roku, a wnioski po tym czasie nasuwają się same.
Tańsza by była, jakby taksówkę tu postawili.
Z trzech dostępnych kursów korzystały łącznie dwie osoby na dobę, a bywały dni, że autobus woził powietrze.
Faktycznie nie było takiego zapotrzebowania, a koszty, jak wiadomo, uruchomienia takiego autobusu są duże, jeśli chodzi o miasto Jastrzębie-Zdrój.
Koszty w całości pokrywał przewoźnik, bo dla mieszkańców Jastrzębia komunikacja miejska jest darmowa.
Też dużo mają samochody, nie? Ale starsi ludzie, no to czy do szpitala, no to taki dojazd był dosyć fajny, nie?
Teraz mi pani mówi, pani Moniko, ja mam cały miesiąc rehabilitacji w szpitalu i mogłaby sobie rano jeździć tym autobusem, ale autobusu już nie ma.
Nie ma i najprawdopodobniej nie będzie, bo okazało się, że ci, którzy autobusu chcieli, nie jeździli nim.
Jedni się domagają, a inni idą pieszo.
I tak na uruchomieniu linii, której domagali się mieszkańcy, przejechał się wyłącznie przewoźnik. Artur Harendarczyk, Aktualności.